Natalka, dziś witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, że dzisiaj zrobiliśmy jeden film właśnie. Więc dzisiaj jest moim grą. Jeszcze sobie oglądacie ten film, jak wrzucę. Na pewno jutro wrzucę. Ja dzisiaj to wrzucę. Nie wiem. No dobra. Dobra. To będzie krótkie, ale zrobiłam jeden film. Równym debil. To fajnie. To fajnie, zobaczcie. Tylko ogarniajcie sobie tylko tą jedną rzecz, prawda? Taką, taką białą, nie? I zaraz tak nie tak nie, ale to brzydko nie tak. Dobra. No tam dobra. Zobaczcie, to było pióreczek. Pióreczek. To biureczek. Otwieraj się, halo. Taki jest mój skin, więc dobra, wychodzimy. No dobra, wychodzimy. Zobaczymy, czy będzie taki skin na zawsze. Więc ciekawe, dobra. Ja siedzę sobie na chwilę. Dobra, no szybciej. Patrzcie. Jest mój skin. Hmm. Aha. No to naprawdę. Widzicie? Mówiłam wam, oni kłamią youtuberzy. Więc nie pytajcie. Wejdziemy sobie na jeszcze jedną grę. Ale to będzie bardzo krótki, więc patrzcie na to. Znacie to? To, to, to tutaj, o, to, to z tym kółeczkiem takim żółtym. To, to, to. Powiem wam nawet nazwę. Dobra. To. Sebulson grał w to, co jest takie kółeczko żółte.
Nie wiem. Widzicie tutaj, bo sobie możecie przeczytać. Ja nie muszę, wy umiecie, ja też umiem. Możecie sobie przeczytać. Tam piszę i sobie możemy wejść w co inne. Wiecie, co, co to jest? Pet Simulator, więc dobra. To będzie bardzo fajny odcinek, ale jeśli tak, to subskrybujcie. Subskrybujcie. To będzie więcej was, dobra. Zaraz kończę, bo patrzcie. O, fajnie. Ja w to grałam, więc jakby ja w tej w ogóle rakiecie nie byłam. Ja cię nie pytajcie, dlaczego to było czarne. Nie wiem, czy to będzie czarne. Ja cię, co to jest? Gość mi trade'a. Trade? Ja ci tego... Ty, gościu, naprawdę za tego chcesz? Nie no, żartowałam, ty nie chcesz za tego. Moje pety to są słabiackie, bo ja nie gram, więc... Tego, zamiast tego pimpusia to sobie założę tego. Dobra, i dalej. Ja nie wiem, o co w tym chodzi w ogóle. Jej. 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 Dobra, lecimy. Tutaj sobie, dobra. Nie wiem, czy tutaj będzie. Mm. Fajna jest tego muzyka, nieprawda? Bardzo fajnie. Nie będę znał. Tu jest taka rakieta, do czego? Ja chcę, ja chcę lecieć. Nie wiem. Gdzie się wydupić? Ale tu sobie tepnę. A, bo tu mogłam się, dobra, a ja mówię, tylko takiego tu. Dobra. Okej, to na dzisiaj już tyle pewnie, więc yy, dobra. Mówię wam, że dobra. Idę sobie na fontannę. Fontanna.
Trzy pety mam. Dobra. To pa. Czekajcie. Nie wyszło mi. Nie. Nie, będzie chyba. Dobra. Przyłożę muzykę. A wy słyszycie? Dobra. To pa. No, czekajcie. O, pa motylki. Pa, pa motylki. I teraz tutaj dzwonek.